Środowa sesja Rady Miejskiej Jeleniej Góry przyniosła kolejne podwyżki. Opłata uzdrowiskowa wzrosła o około dziesięć procent, natomiast podatek od nieruchomości dla przedsiębiorców o piętnaście procent.
Na wniosek prezydenta Rada Rady Miejskiej Jeleniej Góry podniosła podatki od nieruchomości, tym razem dla przedsiębiorców i wszyscy, którzy prowadzą działalność gospodarczą w Jeleniej Górze, będą mieli z tego tytułu większe koszty. Sytuacja finansowa miasta jest naprawdę w bardzo ciężkiej, trudnej sytuacji. To jest jedna rzecz, a druga, że brakuje pomysłów na konkretne zarządzanie. To są już efekty tych wieloletnich działań, gdzie inwestycje były prowadzone nieterminowo, były dużo droższe niż pierwotnie zakładano. To są pierwsza rzecz. Druga, te inwestycje, które były prowadzone, też niekoniecznie wszystkie służyły rozwojowi Jeleniej Góry. No, ja pragnę przypomnieć tą słynną palmiarnię, oranżerię, która miała powstać.
Uchwała podwyżki podatku od nieruchomości argumentowana była kiepską sytuacją finansową miasta. Radny Paweł Piotrowicz podczas dyskusji nad tą uchwałą zaproponował, aby nie podnosić stawki o piętnaście, a o osiem procent, tak aby faktycznie do budżetu wpłynęło więcej pieniędzy, nie obciążając przy tym aż tak kieszeni przedsiębiorców.
Uważam jako radny, ale przede wszystkim jako jeleniogórzanin, że podniesienie podatku dla przedsiębiorców, dla jeleniogórzan, dla naszych mieszkańców tak drastycznie, czyli o te piętnaście procent, jest zdecydowanie za wysokie. I stąd mój wniosek formalny, który zaproponowałem na dzisiejszej sesji Rady Miasta, aby wrócił do prac Komisji Finansów i Budżetów.
Podczas głosowania rajcy nie poparli tego wniosku. Następnie przegłosowano podniesienie stawek. jedenastu radnych głosowało za, siedmiu przeciw, jedna osoba się wstrzymała, a cztery były nieobecne. Zapytaliśmy przedstawicielkę Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej, dlaczego zagłosowali za przyjęciem tej uchwały.
Wszystkie wydatki bieżące, zarówno w mieście, jak i w kraju, finansowane są z dochodów, między innymi z dochodów uzyskiwanych od mieszkańców. Podatek od nieruchomości jest jednym z większych i bardziej znaczących źródeł tego typu dochodów. Dlatego też zdecydowaliśmy się zagłosować za, ponieważ jesteśmy odpowiedzialni. Mamy świadomość tego, że na skutek zmian wprowadzonych w ostatnich kilku latach przez rząd Prawa i Sprawiedliwości Jelenia Góra straciła mniej więcej sto czterdzieści milionów złotych. Są to środki, których nie ma w naszym budżecie. Ten budżet jest niestety, musi być łatany, żeby miasto, jego jednostki mogły funkcjonować.
Podczas siedemdziesiątej trzeciej sesji Rady Miejskiej Jeleniej Góry uchwalono również podniesienie stawek dotacji celowych dla podmiotów prowadzących żłobki i kluby dziecięce z dwustu na trzysta złotych miesięcznie dla żłobków i stu na dwieście złotych miesięcznie dla klubów dziecięcych.